Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj chciałem pokazać wymianę końcówki drążka kierowniczego plus drążek Renault Scenic trójeczka na przykładzie Renault. Także zabieramy się do pracy. Najpierw odkręcamy drążek sobie, luzujemy, patrzymy, czy pójdzie. Jest. Także <clears throat> drążek mamy. Dobra. I teraz trzeba poluzować śrubę kontrującą. Dobra. I śruba poluzowana. Wystarczy delikatnie tylko jeden obrót, nawet ćwiartkę zrobić, żeby tylko zluzować. Dobra. Odkręcamy teraz do końca naszą końcówkę. Końcóweczka poluzowana. Teraz yy, najlepiej wyposażyć się w ściągacz do końcówek sworzni. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Ściągacz prezentuje się tak o. I wkręcamy. O kurde, nie ten bieg. I jest. Bez żadnego tłuczenia, bez siłowania się. Pięknie schodzi taka końcóweczka. Teraz możemy sobie ją wykręcić. Jak wykręcamy sobie końcóweczkę. Mhm. Jest, mamy końcóweczkę. O! Drążek wybity. Definitywnie. Słychać, jak na drążku skacze, a maglownica się nie rusza. I dużo, bardzo puka. Także teraz trzeba sobie zmierzyć tą odległość. trzydzieści jeden. Tak? trzydzieści jeden. Yy, żeby później można było drugą końcówkę ustawić mniej więcej na tej samej odległości i można było pojechać sobie na zbieżność.
Ściągam teraz tą nakrętkę, potem tą opaskę i jeszcze odpinam tą drugą opaskę zasłony i będę odkręcał drążek. Mamy już zdjętą osłonę. Potrzebujemy taki klucz. To jest taki fajny klucz, później go pokażę, jak on działa. Zakładamy go sobie. Pyk, cyk, odkręcamy końcówkę. Końcówka odkręcona, można grzechotką, pneumacikiem, jak to woli. Mamy końcóweczkę. Dobra. Dobra, mamy starą końcówkę drążka, nową. Nowa jest ciut dłuższa, że trzeba zobaczyć tą różnicę w długości. No i tak po drążku widać, o, że też jest inny. Zaraz pomierzę, skręcę i widzimy się za chwilę. No dobra, mamy już drążek zamontowany, osłonę założoną, końcówkę drążka przykręconą. Najpierw wkładamy sobie tu, przykręcamy końcówkę, potem łapiemy sobie na dwa klucze, najlepiej złapać sobie i skontrować końcówkę, przytrzymać jednym kluczem i kontrę dokręcić. No i ta strona by była zrobiona. Zostało nam tylko założyć tutaj e, opaskę i drugą opaskę tam już na maglownicy i koniec tej strony. I analogicznie robimy drugą stronę. Także jeszcze pokażę Wam, jak końcówki wyglądają, omówię coś tam i, i to by było na tyle w tym odcinku. No dobra, to mamy drążki wymienione plus końcówki i chciałem Wam jeszcze pokazać, że warto sobie zainwestować do wymiany nawet w garażu w taki klucz <clears throat> do końcówek. Właśnie idealnie on sobie tutaj nam taka końcóweczka, weźmy sobie, o, pyk, końcóweczkę wkładamy, ona nam fajnie tutaj siada i grzechotką możemy sobie odkręcić końcóweczkę w takim kluczem w ten sposób. Odkręcamy, dokręcamy. Bardzo fajna sprawa, bardzo ułatwia życie, więc polecam taki klucz. To by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej, cześć.